Witajcie pszczółki i trzmiele. Dzisiejszy odcinek zaczyna się bardzo ostro, bo specjalnie dla Was, aby pokazać Wam pierwszą roślinę, właśnie intensywnie się pokułem. To, co widzicie wokół mnie, to są tak zwane osty. Osty to oczywiście nazwa ludowa, która określa wszystkie rośliny, które są trochę kłujące, czyli ostrożenie, te właściwe osty czy popłochy. A to, co widzicie wokół mnie, to jest piękny łan ostrożenia polnego. Przeciętnie, zwykle powiemy, że to po prostu osty. Te na fioletowo kwitnące, o pięknych główkach. To naprawdę, jeśli się im przyjrzymy, malownicze kwiaty. Są e, niezbyt wymagające. Rosną na, o, na ugorach, na miedzach, gdzieś na trawnikach. Są czasem uciążliwymi chwastami w uprawach zbóż e, czy w ogrodach. W różnych miejscach e, możemy je znaleźć. Jeśli zobaczycie osta, proszę nie wyrywajcie go tak od razu, przyjrzyjcie się mu, zwłaszcza jeśli kwitnie tymi swoimi pięknymi fioletowymi główkami. Z tych maleńkich beczułek wyjdą fioletowe kwiatuszki, takie fioletowe płatki, a potem, kiedy już skończy się piękne, kwitnące życie kwiatu, zobaczycie na nich takie małe, długie, delikatne pędzelki. Tam w środku, w głębi koszyczków znajdują się nasiona. Osty, te osty, o których właśnie teraz opowiadam, czyli ostrożenie polne, są bardzo płodnymi roślinami. Z jednego, z jednej rośliny macierzystej potrafi wyjść nawet pięć tysięcy nasion, które zaopatrzone w te pędzelki, czyli w takie małe spadochroniki, w puch, który rozniesie te nasiona daleko stąd, mogą faktycznie rozsiewać się bardzo, bardzo efektywnie. Te nasiona potrafią leżeć w glebie nawet dwadzieścia lat. Pamiętacie mak? On też bardzo długo potrafił leżeć w glebie, zanim wykiełkuje.
To właśnie dlatego osty, tak zwane osty, jak ten ostrożeń, odnoszą taki sukces. I to dlatego przyprawiają niektórych rolników o ból głowy, kiedy walczą z nimi jako z chwastami w uprawach. Z jednej strony możemy powiedzieć, to chwasty, jeśli rosną gdzieś w uprawach, jeśli rosną na rabacie czy w waszym ogrodzie i jeśli tam sobie ich nie życzycie. Ale pomyślcie o tym, jak wiele pyłku, jak wiele nektaru dają te kwiaty. Odwiedzane są przez wiele pszczół, czy to pszczołę miodną, czy przez pszczoły samotne, jak również przez wiele innych owadów, które korzystają czy z nektaru, czy z pyłku. W okresie od czerwca do sierpnia z tych kwiatów skorzysta bardzo wiele owadów, również motyli. Także cieszmy się takimi płatami, takimi skupiskami ostów. Niekoniecznie musimy oczywiście w nie wchodzić, bo na pewno intensywnie się pokłujemy. Ich liście, jak pewnie każdy, kto dotykał ostu, dobrze to wie, są zaopatrzone w małe ostki, takie wystające kolce, które kłują nas w stopy, kiedy nastąpniemy na ostrożeń czy na inny oset i wyraźnie na pewno je rozpoznamy. Jeśli chodzi o sam ostrożeń polny, jego koszyczki są delikatnie fioletowe. Te łodygi też czasem zielone, ale czasem też przybierają ciemniejsze barwy. Także przyjrzyjcie się im z bliska. Uważajcie, żeby się nie pokłuć oczywiście, ale to naprawdę piękne rośliny. I to naprawdę pożyteczne rośliny, jeśli myślimy o pszczołach i innych zapylających owadach. Drugim gatunkiem, o którym chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć, jest w końcu coś żółtego. Zapewne zauważyliście, że wiele kwiatów, wiele roślin kwitnących, o których Wam opowiadam, ma kolor fioletowy albo biały, a tu w końcu coś żółtego. Na pewno znacie tą roślinę dobrze, nawet jeśli nie wiecie, jak się nazywa, ale za chwilę się dowiecie, to na pewno znacie ją, bo jest charakterystyczna i bardzo pospolita. Na przydrożach, na ugorach, gdzieś na zapuszczonych trochę trawnikach czy łąkach. Tam spotkacie wrotycz. Ten gatunek o takich baldaszkowatych kwiatach, które powstają ze skupionych małych, kolejnych wielokrotnych kwiatuszków. Wrotycz należy do rodziny astrowatych, inaczej mówiąc złożonych, dlatego że właśnie jej kwiaty składają się z wielu skompresowanych ze sobą kwiatów. Za chwilę przyjrzymy się im bliżej.
Wrotycze to gatunek, o którym <laughs> bardzo wiele się mówi i bardzo wiele już na pewno napisano. To roślina lecznicza, to roślina używana, mimo tego, że trująca, to jednak używana w średniowieczu jako przyprawa. To roślina, którą stosuje się w ochronie roślin, robi się z niej odwary, żeby opryskiwać rośliny, które chcemy ochronić przed owadami, jak mszyce, jak opuchlaki. Więc to roślina, która ma bardzo szerokie zastosowania. Jeśli spotkacie te żółte, okrągłe kwiatuszki, zachęcam Was, żebyście zerwali sobie jeden liść. Rozetrzyjcie go w palcach i zapamiętajcie ten zapach. Zapach nieco podobny do kamfory. To właśnie ten zapach sprawia, że owady trzymają się od tej rośliny z daleka. Ale czy wszystkie? O nie. Ta roślina wytwarza oczywiście i nektar, i pyłek. Teraz od czerwca, lipca, przez sierpień do początku września będzie można tą roślinę spotkać kwitnącą. Przyjrzyjcie się jej, bo nie jedna pszczoła, a nawet trzmiel chętnie usiądzie tutaj, żeby zbierać czy pyłek, czy słodki nektar. Jeśli przyjrzymy się jej drobnym kwiatom, to zobaczymy, że pojedynczy, pojedyncza mała, płaska główka składa się z drobnej obwódki i ze środka. Ta obwódka to żeńskie kwiaty wrotyczy, a ten środek, wyglądający nieco jak delikatne komóreczki, to są kwiaty męskie. Wrotycz jest całkiem przyjemną rośliną, dorasta do metra, metra dwudziestu, nie ma wielkich wymagań. Rośnie w miejscach suchych, przewiewnych i, i niezbyt żyznych, także nie jest to roślina, która ma ogromne wymagania, jeśli chodzi o miejsce, w którym rośnie. Jeśli chcecie zaprosić wrotycz do swojego ogrodu, uważajcie na nią. Wrotycz to roślina, która potrafi się rozpanoszyć, potrafi się rozejść, bywa też czasem nazywana chwastem, kiedy rośnie w miejscach, w których my ludzie ustaliliśmy, że powinno rosnąć coś innego. Wrotycz ma całkiem przyjemne, pierzaste liście, taką kanciastą, lekko kanciastą łodygę. Pnie się w górę. Jak widzicie, wiele jej kwiatów wychodzi z jednej łodygi i tworzą one takie charakterystyczne, baldaszkowate skupienia, baldaszkowate, wielokrotne kwiatostany. Jak widzicie, tutaj jestem w otoczeniu gdzieś przy drodze, na osiedlu, także nie jest to roślina, z której znalezieniem będziecie mieli większy problem. Otwórzcie tylko oczy i pamiętajcie, przyjrzyjcie się dzisiaj, pamiętajcie, jak wygląda. Pamiętajcie, że ze zbieraniem roślin jest tak, że widzimy to, co wiemy. Jeśli wiemy, czego szukamy, to najprawdopodobniej okaże się, że jest tego faktycznie w okolicy bardzo wiele. A ten tutaj, bardzo charakterystyczny wrotycz, to myślę, że roślina, którą koniecznie powinniście poznać na swoim spacerze.
Na dzisiaj to już wszystko. E, ostrożenie i wrotycze pozostawiam dla Was. Odszukajcie je i zobaczcie, jak są fajne. Przede wszystkim poobserwujcie na nich owady, te, które przylatują, żeby cieszyć się nektarem czy pyłkiem, ale również pamiętajcie, żeby zbierać te rośliny i budować swoje miodowe herbarium. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Gmina Pszczółki informuje, iż realizuje operację Pszczółkowskie Forum Pszczelarskie – Miodowy Biznes, której celem jest popularyzacja nowoczesnych metod hodowli pszczół, produkcji miodu oraz produktów z nim związanych. Projekt angażuje dzieci i młodzież, przez co wpływa na zwiększenie ich wiedzy o roli pszczół i roślin miododajnych w życiu wsi oraz znaczeniu ochrony przyrody i bioróżnorodności gatunkowej.